T-shirt Gun. Wyrzutnia koszulek, szalików i wszelkich innych gadżetów. Zasilana z butli C O dwa, dwadzieścia uncji, pół kilograma dwutlenku węgla. Wystarcza na około dwadzieścia strzałów. Zasięg od piętnastu do około sześćdziesięciu metrów w zależności od ciśnienia, które regulowane jest tym oto bezpiecznikiem. Bardzo prosta obsługa. Napełniamy przy pomocy pokrętła zbiornik pośredni. Ładujemy w lufę albo t-shirt, albo zrolowany szalik i po naciśnięciu spustu wystrzeliwujemy przedmiot. Wyrzutnia odpowiednia na stadion, halę sportową, wszelkie imprezy masowe, gdzie chcecie poczęstować gości swoimi gadżetami. Wyrzutnia wykonywana na zamówienie, malowanie na dowolny kolor, solidne wykonanie. Dzwońcie sześćset dwa sto cztery sto trzydzieści osiem.